Że
Wystarcza na wszystko finansowo?
no nie za bardzo, nie za bardzo, bo mam małą emeryturę, dwa tysiące sto złotych.
Ile tej emerytury? To za mało.
To jest za mało. Na leki, na życie, na opłaty mieszkania, na wszystko to jest za mało.
E, na co pani najwięcej wydaje? Na co najwięcej idzie? Na czynsz czy...
No najwięcej, no to takie, no leki.
No, e, mie- mieszkanie... Leki ile kosztują na przykład?
No trudno mi powiedzieć, bo jak <laughs> ja mam receptę, idę tego.
Około trzysta, czterysta, ile może tak wynieść pani? Tak na oko.
No trudno mi powiedzieć, no na leki i wie pani, no żywność, no i żywność, tak.
A żywność. A rachunki, opłaty jakieś, czynsz właśnie, media?
Po opłaty, tak, mieszkanie, opłaty to...
Ile mieszkanie kosztuje teraz w tych czasach?
Proszę pana, teraz mam zapłacić osiemset złotych za mieszkanie, bo mam trzy pokoje z kuchnią, za mieszkanie tyle co miesiąc.
Za mieszkanie. I, i to już jest... I... Rozumiem. I tam są już opłaty wliczone w to? W sensie media, prąd, takie rzeczy, gaz już w tym jest, czy?
No, no tak, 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 tak.
Tak, wszystko już w tym jest, tak? A dwie,
Tak, to znaczy, no tak, tak, to wszystko.
dwie emerytury u pani w domu, czy jedna? Jak to jest? Sama pani jeszcze we dwójkę.
Tak, poumierali i zostałam sama.
Nie, nie myślała pani, żeby... Nie myślała pani, żeby się przeprowadzić gdzieś do mniejszego mieszkania, żeby taniej było?
No nie, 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 bo to jest y, takie tańsze mieszkanie y, z tego, ze spółdzielni, wie pan, pięćdziesiąt cztery metry.
Nie, to dobra cena jak za tyle pokoi. To ładna cena. Na wszystko w tych czasach.
Tak, a, ale tak, abym się wyprowadziła, to drogo bym zapłaciła.
Na czym da się oszczędzać? Da się na czymś prąd, woda, ubranie jakieś.
Oszczędzać teraz też oszczędzam na ubrania, na odzież, na, na wszystko, tak.
Na, na wszystkie. A stać na jakieś luksusy, wyjazdy czy nic? Jakieś e, sanatoria, coś takiego.
Nie, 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 nie ma mowy, nie ma mowy.
Czyli pani skromnie musi żyć.
Nawet by nie wystarczyło.
A ile pani musiałaby mieć, żeby żyć godnie teraz w tych czasach?
<laughs> Żeby był tylko ze zdrowie do tego.
Trzy, cztery, no. Nie, trzy tysiące wystarczyło pani tak, żeby cztery, no nie wiem.
A, no jak teraz dwa sto biorę, proszę pana, to, to jest...
To ile pani jeszcze by po, tak dodać, żeby pani była zadowolona? Ile musiały być?
No to ja wiem, to ze trzy może?
Trzy. Tak, żeby nas wszystko opłacić, żeby spokojnie żyć.
No ze trzy. No tak, wie pan co? No tak, mam pralkę, nie używam, bo oszczędzam. Wodę oszczędzam.
Pani czym pierze? W rzece czy ręcznie?
Ręcznie, ręcznie piorę, ręcznie piorę.
Nie, żartuję.
No tak, o i tego. No jakoś tak muszę żyć, no i muszę żyć.
Żyć, a?
Za tyle, dwa sto to jest bardzo mało.
No, przecież gdzie jedzenie, gdzie opłaty?
No to co to jest, opłacić? O idę, o idę teraz opłacić mieszkanie, opłacić wszystko.
Jakiś ten telefon, internet, no różne ludzie mają opłaty, jeszcze leki, no to, to nie kończy się to.
Tak, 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 tak.
Bo w telewizji mówią, że tak różowo się żyje emerytom i tak dalej, że na wszystko stać.
Bardzo ciężko, bardzo ciężko, tak, no tyle pieniędzy to, że...
Bardzo ciężko. Jak rząd mógłby pomóc emerytom?
No, no podnieść emerytury.
Wolały pani jakieś dodatki co miesiąc niż takie jednorazowo tą trzynastkę, czy tam czternastkę? Pomaga ta trzynastka w ogóle?
No pomaga, pomaga, tak, tak, tak.
A wolały pani co miesiąc, czy tak jednorazowo pani woli zastrzyk taki?
Co miesiąc, żeby to było podwyżka.
trzysta, czterysta, pięćset, tak coś takiego,
<laughs> <laughs> Żeby trochę więcej było, tak.
Jak za tego rządu będzie? Jak pani za Tuska, jak będzie?
No trudno mi powiedzieć, bo dopiero początek jest tej władzy, no to
A jak pani podsumuje PiS w takim razie? Przez sto osiem lat, jak PiS sobie radził?
PiS, no zadowolona byłam, zadowolona byłam, tak, z tego rządu PiS zadowolona byłam.
Co dobrze? Pani była zadowolona. Dlaczego?
No to też były, no i podwyżki, i to, i tamto były, tak, tak.
Co takiego dał? Podwyżki. Czy o finanse chodzi bardziej?